Jeden z najpopularniejszych raperów ostatnich kilkunastu lat. Pochodzący z Ciechanowa na północ od Warszawy. Mowa oczywiście o Jakubie Grabowskim, szerzej znanym jako Quebo. Fenomen polskiej sceny rapu. Przynajmniej myślę, że tak śmiało możemy go nazwać. Własna wytwórnia muzyczna, firmy zajmujące się produkcją filmową, reklamą oraz badaniami rynku, ale także ogromna marka Misty. Dzisiaj będziemy mieli o czym rozmawiać, ponieważ z okazji ostatnio wydanej piosenki i ostatniego koncertu w karierze Quebo omówimy sobie to, z czego tak naprawdę zarabia quebonafide. A ja oczywiście witam Was na kanale Internetowy Pieniądz i zapraszam Was już do oglądania. Na sam początek omówimy sobie pierwsze kroki w rapie poczyniane przez Quebo. A te stawiał w duecie o nazwie Johimu, gdzie z producentem Fuso wydali aż 3 albumy. Następnie w 2012 roku zatrząsnął on środowiskiem freestylu, dochodząc do finału Wielkiej Bitwy Warszawskiej. Lecz skupmy się na krótkiej historii rapowej. W 2013 roku pod skrzydłami wytwórni SB Mafia wydał on swój legendarny już mixtape pod tytułem Eklektyka. A prawdziwy debiut w rapie miał miejsce w 2015 roku, kiedy wypuścił pełnoprawną płytę pod tytułem Ezoteryka. Dokładnie miało to miejsce 27 marca. W 2018 roku my, fani rapu, mogliśmy zaobserwować coś, co zapamiętamy na pewno na bardzo długie lata. Dlatego, że to właśnie wtedy powstał legendarny duet taconafide. Quebo oraz Taco Hemingway, którzy łącząc siły utworzyli album pod tytułem Soma 0,5 mg. Co ciekawe, płyta jako jedna z niewielu w Polsce osiągnęła status diamentowy, co oznacza, że sprzedało się jej ponad 150 tysięcy egzemplarzy. Wspomnę jeszcze, że między tym okresem Jakub wypuszczał płyty, lecz ja wspominam tylko o wybranych albumach. Następnie mieliśmy mały przestój w karierze rapera. Wrócił on bowiem dopiero w 2020 roku z albumem Romantic Psycho i numerami takimi jak Szubienica, Pestycydy, Broń, Świat to mój plac zabaw czy Bubble Tea. Od tamtego momentu o Quebo nastała cisza. Aż do teraz, ponieważ Quebo zapowiedział ostatni koncert, a co jest jeszcze bardziej ciekawe, koncert odbędzie się w formie online. Nie wiem, na jakiej zasadzie będzie to działało, chociaż sam jestem ciekaw, z racji na to, że pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to koncerty w trakcie pandemii COVID-a, które też odbywały się online, ale wychodziły one kiepsko. Przejdźmy do czystego mięsa tego odcinka i odpowiedzmy sobie na pytanie, z czego zarabia quebonafide. Spółka została założona w 2022 roku, a główny bohater dzisiejszego odcinka jest prezesem zarządu spółki. Jakie produkty wypuszcza Quebo na rynek? Takie, które są inspirowane japońską kulturą, ponieważ na rynku pojawiły się m.in. matcha latte oraz milky tea, deser mochi. Są to tradycyjne japońskie ciasteczka, które w Biedronce dostaniemy już za ponad 20 zł. I wydaje mi się, że z tych jego produktów wymieniłem wszystkie, przynajmniej takie znalazłem na jego sklepie internetowym. Jeśli o których zapomniałem, daj znać w komentarzach. Akurat temat muzyki w kontekście quebonafide rozbija się na trzy osobne podpunkty.
Dla Was omówię każdy z nich. Streamingi oraz koncerty. Mimo że Grabowski od ponad 2 lat nie gra koncertów, to w ciągu całej kariery przynosiły one mu niemałe zyski. A streamingi to tak samo jak kanały na YouTube są dochodem pasywnym. Co oznacza, że jeśli ja na przykład wrzucę film raz, to on nabija wyświetlenia nawet kilkanaście lat wstecz. Tak samo jest z muzyką. Jeśli Quebo wrzucił jakąś piosenkę, niektóre nawet sprzed 10 lat są słuchane do dzisiaj. Idealnym przykładem jest chociażby piosenka Grubsona Na szczycie, która jest na YouTubie już x ładnych lat, a wyświetlenia generuje do dzisiaj. Sprzedaż płyt. Najlepiej sprzedającą się płytą solową była Egzotyka, ponieważ ta sprzedała się w ponad 150 tysiącach egzemplarzy. Zapytacie mnie, no ale przecież mówiłeś, że taconafide też sprzedało się w takim nakładzie. No tak, prawda, tylko że taconafide to nie była jego solowa płyta. A płyta Egzotyka jak najbardziej taką jest. Wytwórnia Quebo powstała w 2014 roku i trzyma się dotychczas. Na ten moment w wytwórni są na pewno Shieda oraz Bober. Chyba dobrze wypowiedziałem ksywę tego pierwszego. Nie wiem, bo nie śledzę. Natomiast nie wiem, jak to wygląda dalej, ponieważ na przykład taki KB czy Michel, wydaje mi się, że oni już są na swoim, a nie w Que Quality. A informacje, które znalazłem, mówią o tym, że oni nadal są pod szyldem Quebo. Napisz w komentarzu, jak faktycznie jest. Ale wracając do samej wytwórni. Ta nadal wrzuca pojedyncze kawałki, a co za tym idzie, generuje zyski z wydawania twórców spod swojego szyldu. Jest to jeden z mniej znanych projektów Quebo. Firma ta została wpisana do Krajowego Rejestru Spółek na początku października bieżącego roku i ma działać w szerokim zakresie, ponieważ ma ona obejmować badania rynku, kategorię muzyczną, filmową oraz reklamową. Możliwe, że działalność spółki jest jeszcze na bardzo wczesnym etapie rozwoju. Przynajmniej tak mi się wydaje, jak zaczynałem robić research. Z tego powodu, że bardzo ciężko dotrzeć do jakiejś informacji na ten temat, a sama spółka nie ma nawet strony internetowej, więc to musi być bardzo wczesny etap rozwoju. Ostatnio zauważyłem w internecie bardzo ciekawą tendencję. Bardzo dużo gwiazd otwiera własną restaurację. Tak samo jest w przypadku Grabowskiego, bowiem ten jest wspólnikiem w jednej z warszawskich restauracji serwujących koreańskie jedzenie. Restauracja znajduje się na Alejach Jana Pawła II, 41A, lokal 3A w Warszawie. Mimo że w obecnych czasach Quebo raczej w takowych nie występuje, to miał on okazję występować w spotach większych marek pokroju Sprite czy Allegro. No i oczywiście nie jest to stały zysk, z racji na to, że domyślam się tego, że Quebo miał płacone od jednej reklamy, a nie co miesiąc przez jakiś okres czasu. A to głównie dlatego, że po prostu firmom by się to nie opłacało. Podsumowując, omówiliśmy sobie krótką historię Quebo. To, jak wyglądały jego początki w rapie oraz to, dlaczego w ogóle ten film dzisiaj powstał. Przedstawiłem Wam 5 sposobów, które na co dzień można znaleźć w internecie. Nie wspominałem o wszystkich, no bo domyślam się, że tak jak każda inna gwiazda z mojej serii Z czego zarabia, Grabowski posiada sposoby na zarabianie, o których nie mówi. Na przykład nieruchomości, ale się tym nie chwali. Też tak może być. Ja dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do pozostawienia subskrypcji oraz łapki w górę pod tym filmem. To był kanał Internetowy Pieniądz. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć i czołem. Pa!